Hej, z tej strony Szymonryg i się witam was w kolejnym odcinku z nowości z G T A Online, czyli nowy tydzień, gdzie omówimy sobie zniżki, premii i ogólnie o tym, co się dzieje w G T A Online, więc zanim sobie zaczniemy, daj łapkę w górę, subik, komentarz, a my lecimy, proszę państwa. Więc na podium jest Fister Neon, czyli bardzo fajny elektryk w G T A Online. Jest to Porsche Taycan Turbo S chyba. Jest bardzo ładny, jeśli wam się podoba, to polecam go wygrać. No ale jeśli chodzi o osiągi, nie jest zbyt dobry, chociaż przyspieszenie ma spoko, no ale jest to elektryk, więc trochę dupa. No ale polecam, bo jest bardzo ładny. Lecimy sobie dalej. W klubie samochodowym L S jest Sultan R S Classic, czyli zaje fajne auto rajdowe Subaru. Jeśli chodzi o osiągi, niestety nie jest zbyt dobry, a żeby go wygrać, to trzeba... Yy, ojeju. Trzeba zająć przynajmniej pięć, piąte miejsce w dwunastu wyścigach. Czyli bardzo łatwo. Yy, wystarczy pewnie wziąć ze znajomego i tak dwanaście wyścigów sobie zrobić i razem sobie dobrać auto, więc polecam. Yy, a do testowania w klubie samochodowym mamy... Yy, co to było? Anis Remus. Może być. Mamy dalej Vulcan Valer H K R, czyli bardzo fajny pojazd do driftu, więc polecam go. No i także kolejny pojazd do driftu, czyli Dinka R T trzy tysiące. Lecimy sobie, moi drodzy, do premii. Na premii są wyścigi Deluxo razy trzy R P i razy trzy hajs. Jak ktoś je lubi, to proszę bardzo, teraz można je fajnie pograć i coś tam zarobić. Lecimy sobie dalej. A na premii razy dwa hajs i R P jest Naród z końca świata, ale ten trzeci, ten najtrudniejszy, ostatni, więc mech. Lepiej robić Cayo Perico i kasyno. E, więc lecimy sobie, moi drodzy, dalej. I na premii razy dwa H I Z R P są misje P S Planet SecuroServ, czyli te misje, gdzie jest Ruiner dwa tysiące i te wszystkie P S SecuroServ, te specjalne. Więc lecimy sobie, moi drodzy, dalej. Przez ten tydzień badania w bunkrze będą czterdzieści pięć procent razy szybciej, więc chyba warto je robić, albo nie warto. Musicie sami ocenić. Lecimy sobie, moi drodzy, do rzeczy innych, no. Heh. Za samo zalogowanie się do gry dostajemy takie oznaczenie z, z Banshee, macie je teraz na ekranie. A także dostajemy koszulkę Westa, też macie tą koszulkę teraz na ekranie. Lecimy sobie do zniżek. Więc jest czterdzieści procent przeceny na bazę i jej renowację. Lecimy sobie, moi drodzy, dalej. I także czterdzieści procent przeceny jest na Volatola. Samolot jest troszeczkę słaby, ale jak komuś się podoba, no to można sobie kupić. Mamy na Traxtera, nie polecam, jest dość słabym pojazdem. Mamy na Bridge'a, on też jest słaby. Na Czarnoboga ma fajne rakiety, długi zasięg, nawet celne, no ale można go łatwo rozbić na jedną rakietę, więc sami sobie ocenicie, czy warto to kupić.
A na przecenie jest Ocelot Pariah, czyli zajebisty pojazd, kupujcie, bo jest najszybszym samochodem sportowym w grze. Nie licząc tego Kaliki, ale Kalika jest z glitchem, więc ona się moim zdaniem nie zalicza, więc polecam Pariaha sobie zakupić w tym tygodniu. Oczywiście, oczywiście jest na niego trzydzieści pięć procent, a trzydzieści pięć procent jest także na Coil Raiden. Jest to Tesla, elektro taki o, może być. Jak ktoś chce mieć Tesla w G T A, no to proszę bardzo, można sobie zakupić, teraz jest tańsza. I jeszcze na zniżce z Audi z Progen T dwadzieścia, czyli McLaren P jeden, bardzo fajny samochodzik, usuwany spoiler ładny, ale jeśli chodzi o osiągi, nie jest zbyt dobry, niestety. pięćdziesiąt procent jest na, słuchajcie, bronie do wersji drugiej. Mm, niestety mogę wam tego pokazać. Na przykład tutaj są tańsze te wszystkie o, rzeczy i pewnie ulepszenia do wersji drugiej. Ja nie mogę tego pokazać, no bo ja już sobie wszystkie bronie ulepszyłem. No ale jest to tańsze i warto sobie w tym tygodniu sobie te bronie wszystkie poulepszać i zrobić. No i moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku, więc dajcie łapkę w górę, subik, komentarz, zapraszam na TikToka, gdzie są codzienne TikToki, live'y. Zapraszam na Twitcha, gdzie są oczywiście też live'y. Zapraszam na Discorda, gdzie może czasami pogadamy. Jest też stronka donate'ów, macie oczywiście wszystko to w linku w opisie. Siema, cześć. Elo!